Panie, Panowie, Szanowni Państwo, tak liczna Wasza dziś obecność tutaj na sesji inaugurującej rok akademicki 2013-2014 Uniwersytetu Trzeciego Wieku w Obornikach jest dobitnym potwierdzeniem słuszności podjęcia inicjatywy powołującej w Obornikach uczelnię, będącą emanacją edukacyjnych i samokształceniowych oczekiwań społeczeństwa obornickiego. Witam serdecznie wszystkich przybyłych na naszą uroczystość, zaproszonych gości, sponsorów, sympatyków, Zarząd Uniwersytetu Trzeciego Wieku w Obornikach z panem prezesem, panem Edwardem Mączyńskim, wykładowców naszej uczelni, ale przede wszystkim gorąco witam wszystkich studentów oraz przyszłych słuchaczy naszej uczelni. Gorące brawa. Dalsza część uroczystości inauguracyjnej przebiegać będzie według następującego porządku. Przemówienie inauguracyjne prezesa Uniwersytetu, pana Edwarda Mączyńskiego, immatrykulacja nowych studentów, okolicznościowe wystąpienia gości. Już teraz gorąco zachęcam wszystkich Państwa, zarówno gości, jak i studentów, do podzielenia się z nami swoimi przemyśleniami i pomysłami. Kolejnym punktem naszej uroczystości będzie wykład inauguracyjny wygłoszony przez burmistrza Obornik, pana Tomasza Szrama. Pierwszą oficjalną część spotkania zakończy popis artystów wywodzących się ze środowiska obornickiego. Po krótkiej przerwie nastąpi druga, robocza część uroczystości, która obejmować będzie szczegółowe informacje dotyczące organizacji roku akademickiego 2013-2014 oraz odpowiedzi na zapewne liczne Państwa pytania i wątpliwości. A zatem, proszę Państwa, zgodnie z przedstawionym przed chwilą porządkiem obrad.
Panie, Panowie, Szanowni Państwo, jedną z cech współczesnego społeczeństwa krajów rozwijających się jest wzrastający odsetek ludzi w starszym wieku. Rośnie długość życia, przybywa ludzi w wieku poprodukcyjnym, maleje przyrost naturalny, w tym również na terenie naszej gminy i w Polsce. Obecnie osoby starsze, to jest w wieku powyżej 65 lat, stanowią około 13% polskiego społeczeństwa. Problem ten ma miejsce również u nas. W gminie Oborniki odsetek ludzi w wieku powyżej lat 65 wynosi 11,8%, osoby zaś w wieku powyżej lat 50, czyli powiedzmy ta populacja ludzi, którzy są potencjalnymi członkami, czy mogą być potencjalnymi członkami Uniwersytetu Trzeciego Wieku, stanowi 19,35%, czyli praktycznie co piąty obywatel gminy Oborniki może być członkiem Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Rozwój i działalność naszego uniwersytetu nie byłaby możliwe bez wsparcia władz Samorządowych. W tym miejscu serdecznie dziękuję panu burmistrzowi Tomaszowi Szramie za wsparcie w dotychczasowej działalności. Liczymy na dalszą pomoc i wspieranie działalności naszego uniwersytetu. Zresztą pan burmistrz nie ma wyjścia, bo jest jak gdyby takim naszym ojcem chrzestnym, był jednym ze współorganizatorów Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Serdecznie chcę również podziękować panu posłowi na Sejm, panu Jakubowi Rutnickiemu. Pan poseł w ubiegłym roku akademickim miał zaszczyt wygłosić w naszym uniwersytecie wykład, w którym wprowadził nas w kulisy organizacji Mistrzostw Europy w piłce nożnej w Polsce oraz był organizatorem wyjazdu członków uniwersytetu na mecz piłki nożnej Lecha. Chcę powiedzieć, że tym wyjazdem zaszczepił nam pan poseł bakcyl kibicowania, bo sam kilkakrotnie z tej legitymacji już skorzystałem. Dziękujemy, panie pośle, bardzo za okazaną pomoc. Prosimy, panie pośle.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Proszę Państwa, w tym momencie, w tym punkcie sesji inauguracyjnej uczelni zwykle następuje ceremonia immatrykulacji studentów pierwszego roku. Zapraszam na scenę nowych studentów rozpoczynających dziś swoją akademicką przygodę w naszym uniwersytecie. Zapraszam pana Macieja Adamskiego, panią Marię Białoskórską, panią Barbarę Bieganowską. Zapraszam tutaj do sceny. Pana Krzysztofa Langę, panią Barbarę Ławniczak, a Państwa proszę o oklaski, żeby zachęcić nowych studentów. Panią Danutę Majkowską, pana Andrzeja Majkowskiego, pana Romana Molińskiego, panią Małgorzatę Napierałę, panią Alicję Sitek, panią Danutę Tomecką i panią Barbarę Kurek-Wiśniewską. Zapraszam Państwa tutaj do nas. A pana prezesa Uniwersytetu, pana Edwarda Mączyńskiego, proszę o uroczyste przeprowadzenie immatrykulacji nowych słuchaczy. Poproszę o pomoc również pana burmistrza i pana posła, aby tej ceremonii nadać odpowiednią rangę. Bardzo proszę. Nowi studenci tradycyjnie otrzymują legitymację Uniwersytetu Trzeciego Wieku w Obornikach.
Pani Barbara Ławniczak. Pani Danuta Majkowska. Pan Andrzej Majkowski. Cała rodzina.
Panie Romanie, gratuluję. Mam nadzieję, że ten rok przyniesie masę sukcesów naukowych.
A więc jeszcze raz gratulacje dla nowych studentów Uniwersytetu. Życzymy powodzenia. Jeszcze pamiątkowe zdjęcie. Proszę pana burmistrza również i pana prezesa, tak, wśród studentów. Bardzo dziękujemy i jeszcze raz gorące brawa dla nowych studentów. Dziękujemy bardzo.
Gaudeamus igitur, iuvenes sumus. Gaudeamus igitur, iuvenes sumus. Post iucundam iuventutem, post molestam senectutem.
Witam Państwa serdecznie. Cóż, po tych 3 latach można powiedzieć, serce rośnie, patrząc na te czasy. Pamiętam, gdy 3 lata temu z panem Edwardem Mączyńskim i z panem Henrykiem Plotniewiczem ten pomysł płodziliśmy, byliśmy pełni obaw, ale dzięki tym dwóm panom i zarządowi ten pomysł udało się zrealizować, kwitnie. A przede wszystkim Państwu dziękuję za to, że dajecie przykład teraz, kiedy takie czasy przyszły, kiedy narzeka się na to, że komunikacja międzyludzka jest coraz gorsza w dobie maili, SMS-ów, w dobie coraz rzadszych kontaktów międzyludzkich. Państwo spotykacie się jak nikt w tym mieście, jak żadna grupa w tym mieście. Spotykacie się, rozwijacie przyjaźnie, rozwijacie znajomości i powiem szczerze, że zazdroszczę. Zazdroszczę, ponieważ w moim pokoleniu 40+ obserwujemy raczej rozkład tych stosunków międzyludzkich. Niestety. A tutaj w Uniwersytecie Trzeciego Wieku te kontakty międzyludzkie kwitną. I tego Państwu zazdroszczę, gratuluję i życzę, aby Państwo rozwijali te swoje kontakty, rozwijali przyjaźnie, aby swój czas poświęcali na zdobywanie nowej wiedzy i kształtowali ten nasz piękny twór, jakim jest Uniwersytet Trzeciego Wieku. I bardzo dziękuję serdecznie jeszcze przede wszystkim zarządowi, bo ich praca jest tytaniczna, często niewidoczna, ale dzień za dniem ci Państwo poświęcają wiele czasu prywatnego, a pracują jeszcze Na to, żeby kwitł uniwersytet. I ani słowa narzekania, ani słowa tęsknoty za wolnym czasem, tylko ta duma, że uniwersytet się rozwija. Za to wszystkim Państwu dziękuję serdecznie i życzę dużo, dużo sukcesów.
Dziękujemy panu burmistrzowi za miłe słowa. Myślę, że one będą zachętą dla całego zarządu, ale również dla studentów do dalszej wytężonej pracy i nauki. Bardzo proszę, pan Paweł Drewicz, przewodniczący Rady Miejskiej w Obornikach.
Szanowni Państwo, przede wszystkim chciałbym bardzo podziękować za zaproszenie na dzisiejszą inaugurację kolejnego roku akademickiego. Rozumiem jednak, że występuję nie tylko jako Paweł Drewicz, też zresztą z tej grupy 50+. Natomiast reprezentuję tu przede wszystkim, sądzę, Radę Miejską. Uważam, że tak liczna Państwa tutaj obecność i ilość osób, które już studiują w ramach Uniwersytetu Trzeciego Wieku, obliguje Radę Miejską do zauważenia tego faktu i znalezienia odpowiednich zapisów wspólnie z panem burmistrzem w budżecie Rady Miejskiej na przyszłe lata. Zachęcam Państwa oczywiście również do sięgania wszelkich możliwych, jesteście Państwo w końcu stowarzyszeniem, a więc możecie pozyskiwać środki na swoją działalność nie tylko z budżetów jednostek samorządu terytorialnego, ale także ze środków zewnętrznych, do czego Państwa gorąco zachęcam. Ze swojej strony na koniec taka może osobista refleksja, oczekując na inaugurację tego roku akademickiego, wymieniłem z panem starostą Odpiszą taką osobistą uwagę, że Państwu bardzo zazdroszczę, ale zaczynam chyba rozumieć, co jest powodem tego mojego braku zorganizowania, które póki co nie pozwala mi być również studentem Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Sądzę, że gdy zdecyduję się zapisać i być jednym z Państwa w tym gronie, to potrafię się lepiej zorganizować. Także jeszcze raz wszystkiego Państwu najlepszego. Przyłączam się do tych wszystkich głosów już wypowiedzianych, również zarządowi oczywiście spełnienia wszystkich tych tradycyjnie już realizowanych zagadnień oraz tych, o których Pan Prezes mówił, które mają być nowością w działalności Uniwersytetu Trzeciego Wieku. A każdemu z Państwa osiągnięcie sukcesów w tych wszystkich działaniach, które zamierzacie, które realizujecie bądź zamierzacie podjąć nowe swoje wyzwania. Dziękuję bardzo.